Hej, z tej strony Baraba, witam Was na moim kanale, zapraszam do nowej serii na kanale z gry FC24. Będziemy robić karierę. Jest to długo, długo przeze mnie, jak i przez Was, mam nadzieję, wyczekiwana seria. Mam nadzieję, że będziecie się świetnie razem ze mną bawić. A mianowicie robimy aktualnie coś innego niż zwykłe gry. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie się działa, więc będziemy robić karierę menadżera. To sobie tylko jeszcze ustawiam wszystko i już będę mógł z wami tutaj działać. Tutaj, jak widzicie, ustawimy sobie karierę menadżera, bo tak sobie po prostu pomyślałem, że żeby zrobić karierę menadżera, tak wygląda właśnie menu tej najnowszej gierki FC24. To mamy turnieje, sezony, to tak jak w każdej Fifie. Tak naprawdę jest, tutaj zobaczymy kariera piłkarza, a tu gdzieś jeszcze była szybciutko, jest kariera menadżera, o, tutaj. Tutaj mamy tak, nowa kariera menadżera i właśnie sobie stworzymy karierę menadżera i tak sobie pomyślałem, że będziemy sobie robić, nie będziemy stwarzać menadżera, tylko bo tutaj mamy opcję graję prawdziwym menadżerem, no to niech tak będzie. Po prostu zrobimy sobie takie meczyki i tak sobie pomyślałem, że będziemy sobie robić takie 3 meczyki na jeden odcinek. No i chcemy sobie wybrać, bo też można stworzyć sobie menadżera, ale ja akurat nie będę stwarzał. I teraz sobie wybierzemy trenera, który będzie prowadził nasz zespół. Mianowicie, poczekajcie chwilę, tutaj będziemy mogli sobie wybrać, weźmy sobie Hiszpana, trenera Arsenal Londyn. O, już mamy ustawionego, więc już go wybraliśmy. Tylko nie mówcie, że będziemy... Aha, to możemy sobie zmienić zespół, tak? Dobra, teraz sobie zobaczymy, zmienimy sobie zespół, którym w którym będziemy grali w karierę. Jeżeli jest za cicho lub za głośno, to napiszcie w komentarzach. To się wszystko już dopracuje. Tak sobie pomyślałem, że będziemy robić menadżera, znaczy, że będziemy prowadzić zespół NEWCASTLE UNITED. To jest popularne sroki. Mam nadzieję, że to Wam się spodoba. Tutaj macie wytyczne, gdzie cały zarząd NEWCASTLE UNITED chce, żeby ten zespół na koniec sezonu ligi czy pucharu wszedł, gdzie chce właśnie, żeby ten zespół się znalazł na koniec sezonu. A więc ja już klikam dalej i będziemy powoli ruszać spokojnie. Tutaj są te różne puchary. Tutaj tak naprawdę nic już nie będziemy zmieniać, tylko mamy tutaj ustawiony czas najkrótszy na 3 minuty. Jeszcze raz przypomnę, że będziemy robić, tak mi się zdaje, że na odcinek po 3 meczyki. Mam nadzieję, że ta seria Wam się również spodoba. To jest, przypomnę, pierwszy odcinek z tej gierki. Tutaj tylko podpiszemy i szybko i sobie podpiszemy naszą drużynę i bodajże będziemy już ruszać do sezonu, do meczów przygotowawczych do sezonu. Do sezonu. Dobra, tylko sobie tutaj podpiszemy i będziemy już powoli ruszać. Czekajcie. Nie, poczekajcie chwilę. No, poczekajcie sekundę. I teraz będzie. P, C, A, S, T, P. Dobra. NEWCASTLE UNITED będzie. I tak będziemy mieć to podpisane. A więc ja już nie przedłużam i zobaczmy, jak to wszystko będzie ładnie się prezentowało. Mam nadzieję, że ta seria Wam się spodoba. Ja już się nie mogę doczekać, jak to w ogóle wszystko będzie wyglądało. Mam nadzieję, że Wy również. Tutaj możemy zakończyć. No.
Zakończ to i już idziemy do sezonu przygotowawczego.
A warm welcome to you all.
Czyli tutaj jesteśmy, to jak widzicie, jesteśmy na konferencji prasowej.
Without further delay, we are pleased to introduce your new manager.
To nie my, tylko to jest ten nowy trener. Mogłem zrobić swojego trenera, ale tak po prostu wybrałem. Tutaj mamy opisane witaj w klubie, jak widzicie. Ustaw swoją koncepcję taktyczną. Ustawić swoją koncepcję taktyczną. Dobra, to tym się zajmiemy później. Bo też z jednej strony nie chcę, żeby te odcinki były aż takie długie z tej gierki. Dobra, albo sobie ustalimy. Dobra, później się tym zajmiemy. Po prostu zobaczmy, jak to wszystko będzie wyglądało. No i jesteśmy w kreatorze. Tutaj mamy zapisanego tak jakby tego trenera, który przyszedł. Tu mamy, jak widzicie, od zarządu klubu parę rzeczy mamy właśnie, ale tym to też się zajmiemy w najbliższym czasie. Dobra, więc możemy cofnąć się i zobaczymy w ogóle, jak to będzie wyglądało. No to czas na pierwszy meczyk bodajże sezonu przygotowawczego. Czekajcie, to tak trzeba robić, czy jak to? No chciałbym stąd po prostu... Aha, bo to jest tak jakby usuwane, czy jak? Jeszcze raz. No, puszczaj nas do meczyków. To wszystko akceptujemy, bo to inaczej to będzie. To inaczej będzie, że ten. Zobaczymy, no bo chciałbym z wami już nie przedłużać i rozpoczynać pierwsze spotkanie. Musimy jeszcze raz się cofnąć troszeczkę i zobaczymy teraz. O, dopiero teraz już będzie turniej właśnie przygotowawczy. I teraz gdzie my mamy do jakiego turnieju przygotowawczego iść? Albo Albo tutaj, albo, bo mamy tutaj trzy turnieje przygotowawcze. Wiecie co, pójdziemy sobie do turnieju, do Pucharu Ameryki Południowej, czyli do tego ostatniego. Po prostu się sprawdzimy przed sezonem. Zobaczcie, jakie nas będą czekały być może trudne mecze. Dobra, to weźmy sobie po prostu ten turniej i zobaczymy, co mamy. 4 wiadomości, a to później sobie odczytamy. Nie wiem, to są nowe wiadomości jeszcze, poczekajcie. Tak, to są jakieś nowe jeszcze wiadomości, które możemy już tak jakby w wolnej chwili sobie to wszystko poczytam. Nie chcę już tak z wami tego wszystkiego tak ten. No i powoli sobie ruszamy znowu kolejną jakąś wiadomość mamy, ale to w wolnej chwili mówię sobie poczytam. Chcę wam tylko pokazać, jak to w ogóle będzie wszystko wyglądało. Tutaj zaraz się powoli zbliżamy do tego pierwszego spotkania, które będzie przed nami. Mam nadzieję, że pierwsze spotkanie w tym turnieju wygramy. No i mam nadzieję, że wam w ogóle cała seria z tej gry że wam w ogóle cała seria z tej gry się spodoba. Po prostu ja już, jak pamiętacie, rok temu miałem robić taką serię właśnie. Tylko po prostu to tak jakoś wyszło. No że, no niestety, po prostu było i tyle innych gierek, które chciałem wam pokazać. A teraz, tak jak mówiłem na unboxingu, kto widział ten wie, że zapraszam na nową serię z tej gierki. Dobra, no to więc nie przedłużając i powoli rozpoczniemy przejść do meczu. Tutaj mamy i będziemy zaraz sobie grać. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało, jak to wszystko będzie ten. A my gramy z jakimś, nie wiem z jakim to klubem, za moment się wszystko przekonamy, to się wszystko będzie za chwilę ładowało i za moment zobaczymy, jak to w ogóle wszystko wygląda. Ja z wami tak naprawdę oglądam, z wami oglądam tak naprawdę tą pierwszą karierę. Chciałem z wami zobaczyć, zobaczcie, jak to wszystko ładnie wygląda. Fajnie zrobili, że Że zrobili takie wstawki ładne, fajne do kariery, to zobaczcie, jak się cieszą kibice, jak to wszystko fajnie wygląda. Mam nadzieję, że ten pierwszy odcinek Wam się spodoba.
Państwu zalegamiedy na przedmieściach Buenos Aires ze stadionu imienia prezydenta Perona.
No i teraz tutaj mamy ustawienia taktyczne, to wszystko.
Już za chwilę nasza relacja z dzisiejszego spotkania.
No i dobra, no i będziemy mogli zaraz powoli, powoli sobie ruszać dalej.
Mówi Tomasz Śniegowski, a ten mecz skomentuje wraz ze mną Jacek Paszkowski. A dziś mamy dla Państwa interesujący mecz grupowy tych rozgrywek pucharowych.
Także zobaczmy. No i ruszamy.
Czego jak czego, ale piłkarskich wrażeń przez wielkie W.
Chciałbym wygrać to pierwsze spotkanie, żeby być
Uwaga, będzie szansa bramkowa.
dobrze,
Akcja wciąż trwa. Gratulacje się.
żeby mieć po prostu pierwsze zwycięstwo.
Doskonałe umiejętności bramkarskie.
To jak widzicie, nam się nie udało trafić
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja góra.
z pierwszej okazji. A tutaj jest nauka, jak mamy wykonywać rzut rożne.
Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Ojej, ojej.
Dobra, więc spokojnie.
Co tu się stało? Czy ktoś mi wyjaśni?
Tutaj nam się nie udało.
Piłka poleciała sobie amuzą.
Dobra, zobaczymy, jak to w ogóle wszystko będzie wyglądało.
Mamy teraz na ekranach skład Newcastle.
Mam nadzieję, że pierwszy odcinek Wam się z tej gierki spodobał.
Widzimy teraz skład drugiego zespołu.
Jeżeli podoba. Jeżeli coś będzie nie tak z kamerą, także to napiszcie w komentarzach, to się wszystko pozmienia jeszcze na lepsze dla Was po prostu.
Odbiór czysty, nie ma faulu. Ładnie teraz ucieka.
Żebyście wszystko widzieli. Uwaga, czy strzelimy gola? Tak, udało nam się strzelić w 11 minucie bramkę, oczywiście.
Proszę, już otworzył się wynik meczu. Trafić szybko to jak trafić dwa razy, jak mawiają bokserzy.
No jak oby tak było do końca, oby tak było też w sezonie ligowym, bo przypomnę, że to jest sezon, że to są mecze przygotowawcze do sezonu.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do nadania. Było tu kilka opcji, ale jednak decyduje się na strzał.
No i mam nadzieję oczywiście,
I to jak piłka poleciała tak szybko, że nie było absolutnie żadnych szans na obronę.
że nam się uda w tym naszym sezonie zajść dość tak wysoko. I zobaczymy za momencik, jak to wszystko będzie wyglądało. Dobra, lecimy dalej.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0.
1-0 dla nas. Na pewno ten zespół przeciwnika będzie zespół, którym gra no, komputer.
Co wykombinuje?
Będzie jeszcze groźny, to na pewno.
Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem.
Tutaj jak widzicie, mają swoją akcję.
Piłkę przyjmuje Luis Alberto.
Oby tylko nam nie strzelili bramkę.
Ależ tutaj kapitalny blok.
Dobry blok naszych obrońców. No i teraz przeciwnik zaczyna grę od rzutu rożnego w zasadzie. Dobra, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Dobra, zobaczymy. Oby tylko nam nie strzelili żadnej bramki. Naprawdę, oby nam tylko nie strzelili żadnego gola.
Bardzo dobrze teraz drybluje. Nie daje sobie zabrać piłki.
No, piękna, ważna interwencja.
Dobra, i lecimy. No i teraz straciliśmy piłkę, teraz możemy zaatakować w zasadzie.
Nowy sezon, nowy trener.
Jesteśmy na wolnej pozycji teraz.
Kolejną ligową kampanię klub rozpoczyna z czystą kartą.
Niestety nie zaorientowałem się podać w tempo, bo nam piłkę, jak widzicie, pozabierali.
Oczekiwania są duże, więc menadżer od samego początku będzie tutaj pod presją. Na razie cieszy się zaufaniem władz. Może liczyć na pobłażliwość.
No ale mam nadzieję, że
To prawda, klub ma apetyty na miejsce premiujące awansem do UEFA Champions League, więc rezultaty muszą przyjść raczej prędzej niż później.
to i tak wygramy. Dobra, jest obrona. Dobra, lecimy.
Drużyna dysponuje sporym potencjałem, więc trener będzie nad kim pracować, ale czasu na wdrożenie taktyki nie ma zbyt wiele.
Jesteśmy na środku boiska, teraz omijamy zawodnika, no niestety tutaj dobrze, że stał i teraz strzelamy i 2-0.
Ale mamy zagrożenie bramki. Gol! Proszę Państwa, gol!
W końcu się nam udało w 30 minucie mieć 2-0, więc mam nadzieję,
Była jedna bramka przewagi, a teraz prowadzą już dwiema.
że teraz nam się będzie grało spokojniej.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę.
Jak widzicie, mamy
Abecadło futbolu. Efektywnie i efektownie.
ładnie tą bramkę strzeliliśmy.
Bywa trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę.
Tutaj mamy, okiwaliśmy zespół przeciwnika.
W tym wypadku udało się mocnym strzałem umieścić piłkę w siatce.
Okiwaliśmy przeciwnika. Ja tak naprawdę nie chciałem, ja wam w następnym, być może w następnym, jak będziecie chcieli, to wam to też piszcie w komentarzach, czy mam wam pokazać, jak się buduje
2-0. Gramy dalej. I znowu są przy piłce.
karierę, jak się tworzy swojego menadżera, bo to jak widzieliście, zaczęliśmy go wybierać i go wybieraliśmy.
Oberwił się spod klucza, okazja!
Uwaga, strzelamy. Teraz bramkarz obronił.
Ależ znakomicie teraz broni bramkarz.
I wtedy, jak będziecie chcieli, to oczywiście wam pokażę, jak to wszystko będzie, jak to wszystko się tworzy.
Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół. Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
Po prostu chciałem takiego menadżera zrobić na szybko, żebyście długo nie czekali. I chciałem z wami się po prostu...
Daleko dogrywa w pole karne.
O,
Doskonałe uderzenie głową.
jaka nasza obrona, jaki nasz strzał był.
To było właściwie nie do obrony, mimo to nie ma bramki.
I chciałem po prostu, chciałem z wami po prostu zagrać tą grę na szybko.
Ale teraz popis bramkarza. Tak ludzkim wysiłkiem ratuje swoją ekipę.
Chciałem wam pokazać typowy cały gameplay. Tutaj coś poszło chyba nie tak, <laughs> ale jest dobrze. Teraz znowu będziemy strzelać z rzutu rożnego.
Rzuca w okolice 11 metra.
Uwaga, teraz nam się nie udało nawet dorzucić na głowę naszego kolegi z zespołu.
Dobra interwencja po tym dośrodkowaniu. Był tam atak, ale koniec końców niegroźny.
Tutaj mamy, o, idziemy na prawą stronę, oby tylko nam się udało strzelić.
Wychodzi na pozycję.
Uwaga, prosta droga 3-0.
Tak jest! Znowu strzelają.
Więc chyba ten zespół jest
Drużyna przeciwna na deskach. 3 gole przewagi.
no słabszy, tak mi się wydaje, ale w tym turnieju nie ma tak naprawdę zespołów widać słabszych.
Są nie do zatrzymania.
Może tylko ten akurat jakiś taki słabszy jest, bo to jest bodajże
Na powtórce widzimy dokładnie, jak podbiega, składa się Strzału i wkłada w niego jak najwięcej siły.
Nie wiem, czy to nie jest
Piłka jak pocisk przebiła się do bramki.
z MLS-u jakiś zespół, czy może nie wiem, bym musiał zobaczyć.
Gol, gol. W tym momencie trzeba powiedzieć, że triumfem zespołu, przynajmniej w pierwszej połowie.
Tutaj prowadzimy do przerwy 3-0, więc jest dobrze. Mam nadzieję, że jednak to wygramy i wygramy tą pierwszą połowę.
Zresztą wynik mówi sam za siebie. Jest potwierdzenie, tylko 2 minuty doliczone do regulaminowego czasu gry.
To mamy, wiecie co, zrobimy ten meczyk do końca i zakończymy ten pierwszy odcinek taki.
Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans.
A już, bo już od następnego sezonu, od następnego odcinka już nie będziemy robić kariery menedżera, bo to wszystko już będziemy mieli i będziemy po prostu sobie grali normalnie tak jak trzeba.
Świetnie dzisiaj wygląda w ofensywie Jacku. O takim występie warto porozmawiać. Dzisiaj przekracza wszelkie oczekiwania. Znakomicie się czuje na murawie, więc
No to teraz wznawiamy spotkanie. No i ruszamy po zwycięstwo. Po zwycięstwo pierwsze z FC24
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami.
NEWCASTLE United.
Przed nami 45 minut emocji.
Tutaj nam zawodnicy przeciwnika stracili piłkę, obyśmy, znaczy zabrali piłkę, obyśmy tylko nie stracili koncentracji.
Luis Alberto. Dobrze wybrał moment ataku, ma piłkę. Nic z tego nie będzie, przynajmniej nie tym razem. Offside.
Dobra, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało.
A mogło być inaczej. Była próba powrotu ze spalonego, tylko wyszło
Tutaj możemy zrobić sobie pierwszą zmianę. Bo widzicie, nasi zawodnicy są już trochę podmęczeni, co niektórzy, i trzeba też zmieniać w zespole, żeby była taka równowaga naprawdę.
Czas na zmianę. Zaraz ktoś wejdzie na boisko.
Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodoba i teraz idzie
Długo za nim chodzili, ale w końcu udało się. I ten piłkarz zagra w Arsenalu.
zespół gości, bo my jesteśmy w tym turnieju bodajże gospodarzami.
Zobaczymy, jak się będzie prezentował w nowych barwach, ale myślę, że kogoś takiego szukali.
Zaraz zobaczymy, ale tak jest.
Gracza ambitnego, nastawionego.
Teraz będą strzelać, uwaga!
Popatrzmy, może to strzeli.
I niestety nam strzelili bramkę.
Tak! To jest bramka!
3-1 niestety przegrywamy, bo tutaj w obronie, znaczy prowadzimy 3-1, ale oni się tak naprawdę wzięli, widać, za odrabianie strat. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy gameplay Wam się podoba.
Że też przy takim kryciu padła z tego bramka. Popatrzmy raz jeszcze. Obrona nie może sobie wiele zarzucić. Starała się jak mogła.
Jestem bardzo ciekawy,
Mamy więc 3-1.
jak, uwaga, idziemy teraz.
Uwaga, będzie okazja!
Czyżbyśmy mogli prowadzić 4-1? Niestety bramkarz obronił.
Będzie piłka nadal w grze.
Trzeba szybko dojdziemy. No niestety nie udało się teraz.
To nie koniec. Wywiedli bramkarza w pole i wbili teraz do pustej bramki.
I udało nam się strzelić. Tak naprawdę myślałem, że bramkarz dopadnie tej piłki i będzie chciał ją obronić. Ale tutaj zaraz zobaczymy powtórkę. Tutaj zobaczcie, jak kibice naszego zespołu się cieszą.
No i ponownie akcja bramkowa. Obrona wywiedziona w pole, zawiodło krycie i skończyło się na tym, że piłka zatrzepotała w siatce.
Tutaj myślałem, że bramkarz dopadnie, ale do piłki i ten ich obrońca zacznie bronić, że to wybije nogami.
Aktualny wynik to 4-1.
Dobrze, prowadzimy chociaż te 4 do 1.
Luis Alberto.
Tutaj mamy spokojnie wszystko. Jeszcze pół godziny do końca.
Traci tę piłkę.
Tutaj możemy troszeczkę pograć w tak zwanego dziadka.
Jan Scher.
W razie co.
Scher.
No i niestety, no trochę źle zrobiliśmy, że zagraliśmy w dziadka, bo mogą nam strzelić.
Felipe Anderson kontroluje piłkę. I co teraz?
No i tak, no i
Jak on to zrobił? Niesamowite!
jednak nie wolno tak robić.
Atakujący robił co mógł.
A nie, jednak nie strzelił.
Strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką.
Jednak nie strzelił. Myślałem, że jednak będzie strzelał.
Znakomita interwencja, musi dodawać pewności siebie.
Ale dobra, ale mają rzut rożny.
W okolice jedenastki teraz wrzuca.
Tutaj podajemy lekko.
Tak, trzeba będzie kombinować od nowa.
Tak, i teraz zobaczmy, jak to wszystko będzie wyglądało.
Ale bramkarz teraz bardzo dobrze.
To był jeszcze rzut rożny. Nasi zawodnicy się troszeczkę pomylili. Zrobimy szybciutką jeszcze zmianę.
Zmiana atakowa. Zaraz na murawie zamelduje się zawodnik z ławki.
Jeszcze możemy 12 minut, 22 minuty do końca pierwszego spotkania. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek pierwszy z FC20, z kariery FC 24 Wam się podoba.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego.
Jeżeli coś nie tak będzie, uwaga, źle, nasi zawodnicy troszeczkę panikują. Dobra, udało nam się wyjść, niestety nie.
I zaczynamy zza linii bocznej.
Jeżeli coś będzie nie tak, czy za cicho, czy inna kamera, czy niedobra kamera, to w następnego spotkania już
Czy poda piłkę do jednego z kolegów.
będę zmieniał normalnie.
Niewiele zabrakło.
Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba.
Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu. Ale bramkarz przyłożył się do swoich obowiązków.
Jeszcze 15 minut do końca wirtualnych.
Dublet w jednym spotkaniu nie zdarza się często, więc ma czego żałować.
Dobra, zmieniamy. W razie co? Damy radę zmienić, damy radę.
A więc jest przerwa w grze. Będziemy mieli zmianę.
Już Wam nie będę tak pokazywał, skrócę to, bo teraz musimy bronić rzutu rożnego, który nam zaatakował, którzy nas zaatakowali goście tego meczu.
Ryzykowne wejście, ale opłaciło się.
Dobra, idziemy z kontrą.
Naciskają.
Mam nadzieję, że nam się uda to wygrać teraz i trafić.
Uwaga, wychodzi sam na sam. Akcja wciąż trwa.
No i co? Strzelamy? Jest.
Nie do wiary.
Nie, niestety bramkarz ich obronił, a jednak strzeliliśmy.
Kolejny gol. Prowadzą już różnicą 4 bramek.
Dobra, myślałem, że bramkarz ich obronił, a więc 5-1 w pierwszym meczu, ale przypomnę, że to jest pierwszy mecz sezonu przygotowawczego.
Widać tutaj, jak grę ile może dać skuteczna gra z kontrataku.
Sezon przygotowawczy
Było kilka opcji, ale jednak decyduje się na strzał.
do głównego sezonu w lidze angielskiej.
I to jaki?
Mamy jeszcze 11 minut wirtualnych do końca.
Piłka poleciała tak szybko, że nie było absolutnie żadnych szans na obronę.
Dobra, i miejmy nadzieję, że nam się uda to zrobić wszystko.
Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka.
Dobra, jeszcze zostało mniej niż 10 minut. Mniej.
No tak, to prezes.
Teraz idą gospodarze, teraz idą goście.
Teraz ich kolej. I z piłką Immobile.
Oni nas troszeczkę widać chcą strzelić bramkę.
Pope. Łatwa to była dla niego piłka.
My nie chcemy, nie możemy sobie dać strzelić bramkę, więc wybijemy na maksa do przodu.
Stracił piłkę zawodnik Newcastle.
Troszeczkę podtrzymamy piłkę. 2 minuty do końca.
Dobra, już niech oni se pograją, a my sobie zakończymy ten dzisiejszy odcinek w tym miejscu. Tak jak mówię, w następnym odcinku, jeszcze 3 minuty do końca, to już zagramy normalnie, bo już będą normalne trzy spotkania, które będą przed nami.
Ciro Immobile. Do końca meczu już tylko minuta plus 100, co doliczy sędzia.
Tak, i czyżbyśmy wygrali to?
Koniec meczu!
Tak jest, udało nam się wygrać.
Fantastyczny doping poniósł dzisiaj ekipę gospodarzy do zwycięstwa.
A więc pierwsze spotkanie w karierze FC24 jest.
Spokojne zwycięstwo i miły prezent dla kibiców,
Dobra, to jest wygrana. Ja wam tylko lekko
którzy chyba ani przez chwilę nie obawiali się o wynik.
skrócę, żeby ten... I zakończymy sobie ten dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał. Tu macie w karierze, jak to wszystko wygląda w następnym odcinku. Oczywiście ruszymy dalej. Tak jak mówię, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i cześć. Do następnego odcinka. Hej, hej!